piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku otrzymałem taką wiadomość. Nie żyje Barbara Skrzypek. Kobieta zmarła po pięciogodzinnym przesłuchaniu przez prokurator Ewę Wrzosek w sprawie tak zwanych dwóch wież. Nienawiść tej władzy już nie zna granic. Co ja odpisałem? Więc komu zależy, by ukryć sedno sprawy dwóch wież? Tusk raczej wolałby, by pani Barbara więcej mówiła. Kaczyński by zamilkła. A ja uważam, że Tusk z Kaczyńskim są w zmowie. Proszę Państwa, proszę przekazać tę wiadomość dalej, rozsyłać. Proszę o subskrypcję, proszę o łapki w górę, a jeżeli się Wam to nie podoba, łapki w dół. I serdecznie dziękuję tym, co do tej pory wspomagają mnie poprzez oglądanie, poprzez subskrypcję, łapki i tak dalej. Pozdrawiam wszystkich Państwa. Bądźcie ostrożni w tym, co mówicie, do kogo mówicie i proszę, bądźcie ostrożni.